Co siejemy lub sadzimy przed zimą? Dla wielu z Was zaskoczeniem będzie na przykład to, że możemy posiać koperek czy aksamitki. Siejemy także marchew lub wsadzamy czosnek i kolejne zaskoczenie, że możemy również sadzić ziemniaki. Zapraszam do dalszej części tego filmiku, w których właśnie opowiem po kolei o tych wszystkich pięciu warzywach i kwiatach. O pozostałych, których nie wymieniłam wśród tych pięciu, przygotuję kolejny filmik, który będziecie mogli posłuchać i obejrzeć w najbliższym czasie. Koperek. Siew na zimę. Dlaczego doświadczeni ogrodnicy sieją koperek przed zimą? Zwykle koperek sieje się na wiosnę, ale niektórzy ogrodnicy wolą siać koperek przed zimą na wczesne zbiory. Zimowe odmiany kopru dają zbiory wczesną wiosną, znacznie wcześniej niż przy siewie konwencjonalnym. Kiedy siać przed zimą? Dla dobrego wzrostu koperek potrzebuje 14 godzin światła dziennego. Dlatego koperek sieje się pod koniec października, początek listopada, kiedy zmniejszają się godziny dzienne. Jednocześnie temperatura powietrza nie powinna być poniżej zera w ciągu dnia i nie niższa niż -2 w nocy. Wybór miejsca w ogrodzie. Koper dobrze rośnie w nasłonecznionych rabatach, nie lubi cienia i wilgoci. Dobrze rośnie po ziemniakach, roślinach strączkowych, pomidorach, ale po selerze nie należy siać kopru. Przygotowanie rabat. Glebę należy przekopać, oczyścić z chwastów i nawozić materią organiczną. Jeśli ziemia została nawożona obornikiem, nic więcej nie trzeba dodawać. Nasiona wysiewa się na sucho w wilgotnej glebie, rozrzuca się je na grządce ogrodowej lub wysiewa w rzędach. Głębokość siewu nasion musi wynosić co najmniej 3,5 cm, w przeciwnym razie zamarzną. Niektóre odmiany kopru dają plon w ciągu 30 dni od wykiełkowania nasion, podczas gdy większość odmian dojrzewa po 55-60 dniach.
Aksamitki przed zimą. Dlaczego powinniśmy siać je w listopadzie? Aksamitki znane są ze swoich właściwości odstraszających szkodniki, dezynfekujących i zwiększających żyzność gleby do następnego sezonu. A fitoncydy wydzielane przez korzenie niszczą grzyby. Dlatego wiele osób sadzi aksamitki w ogrodzie zaraz po zbiorach, a w październiku po pierwszych przymrozkach kosi zamrożone kwiaty. Doświadczeni ogrodnicy sadzą aksamitki dopiero w listopadzie, aby zostawić je w ziemi na zimę. Zimą one gniją, nasycają ziemię użytecznymi pierwiastkami śladowymi, niszczą grzyby i patogeny pozostające w glebie. Koszenie aksamitek nie ma znaczenia. Nie ma różnicy, czy pozostają w ziemi z korzeniami, czy w formie skoszonej. Jak siać je na zimę? Na rabatach wykopuje się rowki, wysiewa nasiona, a następnie zasypuje kompostem i popiołem. Aby uzyskać najlepszy efekt, na zimę pokrywa się je śniegiem. Aksamitki można siać prawie w całym ogrodzie, ale najlepiej selektywnie. Na przykład po nich dobrze rosną pomidory, gruszki, jabłonie, winogrona i dynie. Ale lepiej nie siać ich przed kapustą i roślinami strączkowymi. Goździk turecki, czyli nasza aksamitka, jest szkodliwy dla wzrostu tych roślin. Siew marchwi przed zimą. Po co siać marchewki jesienią? Tajemnica, o której sąsiad wam nie powie. Jeśli zasiejemy marchew przed zimą, zbiory można zebrać w połowie czerwca. Marchewki siane przed zimą smakują inaczej niż wczesne odmiany siane wiosną. Takie marchewki rosną aktywnie w marcu i kwietniu, kiedy gleba jest maksymalnie nawilżona, dzięki czemu owoce stają się soczyste i duże. Jedyną wadą jest to, że marchewki tych odmian nie mogą być przechowywane przez długi czas. Marchewki uwielbiają lekką glebę, dlatego należy je siać tam, gdzie podłoże jest lekkie. Grządki nadają się po ziemniakach i pomidorach. Ważne jest, aby marchewki rosły po słonecznej stronie działki, gdzie śnieg ma tendencję do wcześniejszego topnienia.
Trzeba je wysiewać tuż przed przymrozkami na zamarzniętą glebę. Trudno przewidzieć dokładne daty, ale na pewno trzeba przeczekać październik. Siać można w listopadzie, w pierwszym lub drugim tygodniu, w zależności od pogody. Nasiona muszą być suche, nigdy nie należy ich moczyć. Po wysianiu marchwi glebę należy nawozić torfem i próchnicą. Wiosną usunąć humus i przykryć marchewki folią, więc dojrzeją szybciej. Kiedy robi się cieplej, trzeba się nimi zaopiekować i wzruszyć ziemię. Ciekawostka. Czy można sadzić ziemniaki przed zimą? Nie wszyscy wiedzą, że ziemniaki jednak można sadzić przed zimą. Aby to zrobić, musimy wybrać moment, w którym gleba jest już wystarczająco zimna, ale jeszcze nie zamarzła. Bulwy sadzimy na głębokości około 20 cm, a grządki dobrze izolujemy na zimę. Uprawa ziemniaków z jesiennego sadzenia może być nawet bardziej wydajna niż ta z tradycyjnego wiosennego. Sadzimy czosnek jesienią. Jedną z najważniejszych jesiennych czynności w ogrodzie jest sadzenie czosnku. Aby rośliny dobrze wytrzymały silne mrozy i dały zdrowe pędy na wiosnę, przed sadzeniem ziemi konieczne jest dokładne przygotowanie. Znaczenie przygotowania czosnku przed sadzeniem. Moczenie ząbków przed sadzeniem ma wiele zalet. Uprawa staje się bardziej odporna i silniejsza na atak szkodników podziemnych, ma większą wytrzymałość na mróz, minimalizuje ryzyko infekcji chorobami zakaźnymi i grzybiczymi. Wiosną rośliny będą mocniejsze i zdrowsze. Z odpowiednio przygotowanego czosnku można uzyskać bogate zbiory. Jak przygotować czosnek przed sadzeniem przed zimą? Wszystkie metody mają ważny cel: pomóc ząbkom godnie przetrwać zimę, a wiosną ochronić młode pędy przed chorobami i szkodnikami. Nadmanganian potasu. Przygotujmy lekko różowy roztwór nadmanganianu potasu. Namoczmy ząbki w przygotowanym roztworze przez 12 godzin. Roztwór soli. W 5 litrach wrzącej wody należy rozpuścić 3 łyżki soli kamiennej grubej. Ostudzić i namoczyć czosnek w tym roztworze przez około 20-30 minut.
Popiół drzewny. W 2 litrach musimy dokładnie wymieszać 400 g popiołu drzewnego. Mieszankę tę trzeba zagotować, ostudzić i ząbki moczymy w roztworze popiołu przez 2 godziny. Nadtlenek wodoru, czyli woda utleniona. Do 1 litra płynu musimy wlać 2 łyżki wody utlenionej i włożyć ząbki czosnku. Zabieg dezynfekujący i przeciwgrzybiczy trwa 20 minut. Siarczan miedzi. Przygotujmy mieszankę 1% siarczanu miedzi. W 10 litrach wody dokładnie rozpuśćmy jedną łyżeczkę. Namoczmy surowiec roślinny w siarczanie miedzi i odczekajmy pół godziny. Przed sadzeniem czosnku zaleca się przygotowanie zarówno jego ząbków, jak i gleby, w której będzie rósł. Dodatkowo czynności odkażające zapewnią maksymalną jego ochronę przed szkodnikami i różnymi chorobami. Zaleca się coroczną zmianę miejsca, w którym sadzimy czosnek. Jeśli będzie rósł w tym samym miejscu przez kilka lat z rzędu, to główki nie będą się dobrze przechowywać, szczypior będzie się rozwijać bardziej aktywnie niż cebulki, czyli będzie dużo większy, a główki coraz mniejsze. Znacznie wzrośnie ryzyko rozwoju chorób bakteryjnych i zakaźnych w glebie. Przygotowanie gleby. Musimy glebę głęboko przekopać, usuwając wszystkie chwasty. Dodajmy odżywkę do ziemi, jedną łyżkę stołową superfosfatu i 2 łyżki stołowe siarczanu potasu na 1000 m2 gleby. Jeśli ziemia ma wysoką kwasowość, dodatkowo musimy dodać kredę lub wapno, jedną łyżkę stołową na 1 metr kwadratowy. Aby uzdatnić glebę, podam Wam kilka możliwości podlewania. Roztwór 40 gramów siarczanu miedzi na 10 litrów wody nie tylko odżywia glebę, ale również ją dezynfekuje. Aby zapobiec chorobom i szkodnikom, to musimy zmieszać jedną łyżkę sody, jedną łyżkę amoniaku i 5 litrów wody. Kolejną kompozycję, którą przygotujemy, jest to 3 razy 10, czyli po 10 gramów siarczanu miedzi, kwasu borowego i nadmanganianu potasu, które musimy rozpuścić w 10 litrach wody. Ma ona właściwości antybakteryjne, dezynfekujące i przeciwgrzybicze. Glebę przygotowujemy na 10-15 dni przed rozpoczęciem siewu.
Moczenie czosnku przed sadzeniem jest koniecznością. Dzięki pracom przygotowawczym wzrasta odporność na mróz i stres w uprawie, jest dużo bardziej odporny na działanie szkodników, atak drobnoustrojów chorobotwórczych, grzybów, bakterii i infekcji. W tym filmiku opowiedziałam Wam o tym, że możemy siać koperek i aksamitki, a także marchew oraz sadzić czosnek i ziemniaki. Także dziękuję za uwagę i proszę pamiętać, że w najbliższym czasie przygotuję kolejny filmik o pozostałych warzywach lub kwiatach.